Cześć, witajcie na moim kanale Krzysztof MK Pasieka. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak ja robię daszki na takim prawidle do uli wielkopolskich. Wszystkie elementy potrzebne do zrobienia daszków są już przygotowane, wycięte. To są krótsze boki, to są dłuższe i w nich przed zbiciem jeszcze zostanie zrobiona wentylacja. Przymiar mam już przygotowany i na każdym z elementów zostanie wycięty rowek o grubości 3 mm, po dwa na każdym boku o długości 20 cm. Do zbicia brzegów używam zszywek 4 cm. Listwy, które w tej chwili przybiję, ustalają wysokość, na jaką ma osiąść daszek na korpusie. Całość daszka jest już zbita. Pomogę sobie tutaj widelcem, żeby go obluzować. Jest zbyt ciasno, żeby palcami go wydobyć. No właśnie, jest już. No i nawet nieźle wygląda. W każdym narożniku na dole zostały nawiercone otwory wraz z zagłębieniem pod łepek wkręta, żeby podczas wkręcania nie pękało drzewo i tworzyło solidne połączenie. Daszki są już pomalowane, farba wyschła. Ładnie wyglądają. To, co zostało do zrobienia, to pokryć daszek blachą, przybić gwoździkami i daszek gotowy. Jeśli filmik Wam się podobał, zostawcie łapkę, za którą oczywiście z góry już dziękuję. Dziękuję również za oglądanie i do następnego.